Witajcie na moim kanale! Dzisiaj zabierzemy Was w niezwykłą podróż po najlepszych polskich aquaparkach. Przygotujcie się na dawkę wodnych emocji, bo dziś odkryjemy trzy najbardziej fascynujące miejsca, które w rankingu grupy polskich aquaparków zdobyły serca wielu miłośników wodnych atrakcji. Wyniki sondy Najlepszy polski aquapark możecie znaleźć na grupie facebookowej. Polskie Aquaparki, link znajdziecie w opisie. Zostańcie do końca filmu, aby dowiedzieć się, który aquapark jest na pierwszym miejscu w top trzy najlepsze polskie aquaparki. Zaczniemy od trzeciego miejsca, które w ankiecie zdobyło uznanie społeczności. Suntago Park of Poland to prawdziwy gigant wśród parków wodnych w Europie. Co sprawia, że to miejsce jest wyjątkowe? To największy zadaszony park wodny na naszym kontynencie, oferujący niezliczone atrakcje dla każdego. Począwszy od wielkiego basenu z imponującymi falami, które cyklicznie włączają się, tworząc fascynujące doznania dla odwiedzających. To prawdziwy raj dla miłośników wodnej rozrywki. Jakby tego było mało, to nad basenem jest otwierany dach, o ile pogoda na to pozwala, rzecz jasna. Dalej przenosimy się do ogromnej strefy zjeżdżalni, gdzie na pięciu piętrach znajdziecie około trzydzieści pięć najróżniejszych zjeżdżalni. Od tych łagodnych dla najmłodszych, poprzez klasyczne z kołem jak i bez, po bardziej ekstremalne, potrafiące popychać nas nawet pod górę do super szybkich zjeżdżalni z zapadnią i wiele, wiele innych. To idealne miejsce dla rodzin spragnionych mocnych wrażeń, gdzie zarówno dzieci, jak i dorośli znajdą coś dla siebie. Nie sposób nie wspomnieć o rzece przygód, która malowniczo przepływa przez straszną grotę piratów, zapewniając niezapomniane wrażenia każdemu śmiałkowi. Natomiast na zewnątrz parku wodnego czeka na Was jedna z najdłuższych dzikich rzek w Polsce. To prawdziwe wyzwanie dla miłośników ekstremalnej zabawy na wodzie. Ponadto cała strefa zewnętrzna jest ogromna, bogata w baseny, bary w wodzie, wodny plac zabaw i inne atrakcje. Wracając do wewnątrz tego niesamowitego aquaparku, musimy wspomnieć o wodnych atrakcjach dla dzieci. Znajdziemy tu coś dla najmłodszych, jak i trochę starszych. Za mało emocji? No to lecimy na symulator sztucznej fali Surf Air. Jeżeli marzy ci się surfowanie, jednak nad naszym morzem nie ma odpowiednich fal, a nie chcesz daleko wyjeżdżać, to miejsce pełne adrenaliny jest dla ciebie. A dla osób pragnących odpoczynku wśród palm i wyciszenia w aquaparku znajdziemy również strefę relaks, dostępną od wieku minimum szesnastu lat. To prawdziwa oaza relaksu z kolejnym ogromnym basenem wyposażonym w różnego rodzaju hydromasaże, jacuzzi, baseny solankowe i wiele więcej.
W strefie relaks, jak i w Jamango, znajdują się jeszcze bary w wodzie, wewnętrzne jak i zewnętrzne, a poza tymi strefami jest jeszcze wielka strefa saun, jak i wellness and spa. Zachęcam do sprawdzenia wszystkich tych atrakcji na moim filmie Suntago. Odkryj wodne cuda. Wszystkie atrakcje dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Link znajdziecie w opisie. Każde z tych miejsc to unikalne doświadczenie, które warto przeżyć osobiście. Czekają na Was wodne przygody pełne emocji i uśmiechów. Ale teraz, gdy odkryliśmy niezwykłe atrakcje Suntago, czas przenieść się do miejsca numer dwa na naszej liście rankingowej. Termy Maltańskie w Poznaniu. To właśnie tu czeka na nas prawdziwa oaza wodnej rozkoszy i przygody. Termy Maltańskie to prawdziwa mekka rozrywki wodnej, która oferuje niezliczone atrakcje dla całej rodziny. Przygotujcie się na prawdziwą wodną przygodę. Rozpoczynamy od basenu z cyklicznie odpalanymi falami, gdzie każdy może poczuć się jak na morzu, po czym przenosimy się na niestandardowe, zwariowane, długie, dzikie rzeki. Zarówno zewnętrzna, jak i wewnętrzna zapewniają ekscytujące przejażdżki przez wodne prądy. Termy Maltańskie mogą również poszczycić się bogatym wyborem zjeżdżalni, zarówno wewnętrznych, jak i zewnętrznych, które zapewniają emocjonujące zjazdy dla wszystkich grup wiekowych, poczynając od delikatnych rodzinnych, kończąc na ekstremalnie szybkich turbozjeżdżalni. Dodatkowo baseny geotermalne oraz termomineralne zapewniają relaksujący pobyt. Dla najmłodszych i trochę starszych dzieci przygotowano specjalne strefy dziecięce, gdzie mogą cieszyć się niesamowitą zabawą w wodzie. Ale to nie wszystko. Główny basen wzbogacony jest o wulkan, który eksploduje cyklicznie, tworząc fascynujące efekty wizualno-dźwiękowe, dodając odrobinę adrenaliny do wodnych rozrywek. Poza strefą wewnętrzną, w termach maltańskich czeka na Ciebie także wielka strefa zewnętrzna, pełna rozmaitych atrakcji, które sprawią, że każdy znajdzie coś dla siebie. W tej części kompleksu basenowego znajdziesz szeroki wybór basenów, które zapewnią Ci odprężające chwile przyjemnego pływania pod gołym niebem. Baseny relaksacyjne z hydromasażami pozwolą Ci zrelaksować mięśnie i odpocząć po intensywnym dniu zabawy. Nie zabraknie tu również basenu z leniwą rzeką, gdzie można sobie popływać i zanurzyć się w atmosferze błogiego spokoju. Dodatkowo dla najmłodszych gości przygotowano wodny plac zabaw. Ale to nie koniec. W strefie zewnętrznej znajdziesz także super zjeżdżalnie, które zapewnią ekscytujące zjazdy dla wszystkich poszukiwaczy przygód. A piaszczysta plaża to idealne miejsce na relaks i opalanie się, gdzie możesz poczuć piasek między palcami i cieszyć się słonecznym dniem na świeżym powietrzu.
Tak więc strefa zewnętrzna w termach maltańskich to nie tylko baseny i zjeżdżalnie. To kompleksowa przestrzeń rekreacyjna, która zapewnia rozrywkę i relaks dla całej rodziny, tworząc niezapomniane wspomnienia i chwile radości podczas pobytu w tym wyjątkowym miejscu. Poza strefą aquaparku znajduje się także strefa sportowa z basenem olimpijskim oraz basen z imponującą dziesięciometrową wieżą do skoków dla tych, którzy lubią wyzwania i ekstremalne emocje. A na koniec, po całym dniu zabawy, można zrelaksować się w saunach i strefie spa. Nie zapomnijcie, że na moim kanale możecie obejrzeć pełen film przedstawiający wszystkie atrakcje term maltańskich. Link do filmu znajdziecie w opisie poniżej. W końcu nadszedł czas na zwycięzcę. Pierwsze miejsce w naszym rankingu polskich aquaparków zdobywa Aquapark Reda. To miejsce pełne wyjątkowych atrakcji, które dostarczą Wam niezapomnianych chwil. Tutaj staniecie oko w oko z prawdziwymi rekinami i zakręcicie się w jedynej w Europie zakręconej zjeżdżalni obrotowej Aquaspinner. Aquapark Reda to nie tylko zwykłe miejsce rozrywki, to prawdziwy aquapark z duszą, który zaskakuje i zachwyca od samego wejścia. Już na samym początku, wchodząc do basenu rekreacyjnego, spotkacie postument morskiego potwora i gigantyczne wiadro wylewające czterysta litrów wody, które ożywią wasze zmysły i sprawią, że poczujecie się jak dzieci. Idąc lub płynąc dalej, natkniemy się na basen, z którego krawędzi można spojrzeć na niższy poziom aquaparku. Przygotujcie się na ekscytujące przeżycia na basenie z falami, czując się jak na wzburzonym morzu, oraz relaks w jacuzzi z wulkanem, gdzie ciepła woda bąbelki i malownicze widoki zapewnią wam błogi odpoczynek dla ciała i ducha. Nie zapomnijcie także o długiej, rwącej rzece, która przepływa przez aquapark. To niezwykłe doświadczenie, podczas którego możecie płynąć nurtem rzeki w pontonach, podziwiając uroki aquaparku z zupełnie nowej perspektywy. To doświadczenie przynosi nie tylko dreszczyk emocji, ale także chwile pełne uroku i magii, gdy otaczający was krajobraz przemierza z wami w stronę nieznanych przestrzeni. Ale niezapomnianą atrakcją aquaparku Reda są prawdziwe rekiny, które zamieszkują akwarium i stwarzają niepowtarzalną atmosferę tajemnicy i fascynacji. Zjeżdżalnia Shark Slide prowadząca przez tunel, nad którym pływają rekiny, to niezapomniane przeżycie, które sprawi, że poczujecie się jak odkrywcy nieznanego podwodnego świata, pełnego rekinów gatunku żarłaczy czarnopłetwych. Rekiny możemy również podziwiać stacjonarnie przez szybę w akwarium jeszcze przed wejściem do samej strefy aquaparku, jak i spotkać się oko w oko z rekinem, nurkując w basenie z wielkim oknem na podwodny świat rekinów.
Nie zabraknie także unikalnej, jedynej w Europie i drugiej na świecie zjeżdżalni obrotowej Aquaspinner, która zapewnia niezapomniane wrażenia zmiennej grawitacji wynikającej z wahadłowego pokonywania krętej konstrukcji i zmieniającego się nieprzewidywalnie tempa zjazdu. Jednak tego nie da się zobaczyć na filmie, to trzeba poczuć osobiście. A to tylko jeden z powodów, dla których Aquapark Reda to miejsce pełne niespodzianek i emocji. Oprócz Aquaspinnera i Shark Slide Aquapark oferuje również inne emocjonujące zjeżdżalnie. Poczynając od rodzinnych poprzez bardziej emocjonujące, rozwijające większą prędkość zjeżdżalnie pontonowe, aż do ekstremalnie super szybkiej zjeżdżalni Ultra Speed. To miejsce, gdzie każdy amator zjazdów znajdzie coś dla siebie. A oprócz ekscytujących zjeżdżalni nie możemy zapomnieć o basenie dla najmłodszych. Pirate Bay to prawdziwe królestwo zabawy dla maluchów. Zjeżdżalnie dla najmniejszych, armatki wodne i wiele innych atrakcji zapewniają mnóstwo radości i uśmiechu na twarzach naszych małych odkrywców. To miejsce, gdzie dzieci mogą poczuć się jak prawdziwi piraci, eksplorując morskie przygody w bezpiecznym otoczeniu. Po dniu pełnym wodnych przygód w Aquaparku Reda możemy spędzić niezapomnianą noc w zielonej wiosce, jak i pokojach hotelowych dostępnych na terenie aquaparku. Dodatkowo Aquapark oferuje basen sportowy, strefę aqua spa i saunarium, gdzie można zrelaksować ciało i umysł w komfortowych warunkach, ciesząc się różnorodnymi zabiegami spa i saunowymi doświadczeniami. Aquapark Reda to raczej najbardziej znany aquapark w Polsce znajdujący się w Redzie. To obowiązkowy punkt dla każdego fana aquaparków, który wybiera się nad polskie morze. Nie może go przegapić żaden miłośnik wodnych przygód. Zapraszamy do odkrywania wodnych atrakcji w tym wyjątkowym miejscu z duszą. Przypominam, że wszystkie atrakcje aquaparku możecie odkryć w filmie Aquapark Reda. Wszystkie atrakcje wodne dwa tysiące dwudziesty drugi. Link do filmu znajdziecie w opisie. Dzięki, że dotrwaliście do końca filmu Top trzy Polskie Aquaparki. Chciałbym jeszcze poznać wasze top trzy najlepsze aquaparki, albo które umieścilibyście na kolejnych miejscach. Podzielcie się swoimi ulubionymi aquaparkami w komentarzach poniżej i zagłosujcie na swój ulubiony aquapark w ankiecie na grupie Polskie Aquaparki. Wasze głosy pomogą mi wybrać kolejne tematy filmów. Link do grupy, jak i ankiety, dzięki której mogliśmy wybrać najlepsze polskie aquaparki, poszukajcie w opisie filmu. To do zobaczenia w którymś z tych niesamowitych aquaparków. Wodne przygody czekają na Was. Niech Wasza podróż rozpocznie się już teraz. Do zobaczenia wśród fal i uśmiechów.